Witam wszystkich. Dzisiaj jestem z wizytą u Piotrka, mojego kolegi, i chciałem Wam pokazać łódź, którą wykonał, kolejną łódź ze stajni GREENLINER. Łódź o długości 495 cm, szerokość 210 cm i tak jak widzicie, łódź posiada wiele udogodnień. Czekajcie.
Otwarte.
Ile jest bakist, Piotrze?
Dzień dobry, zastałem Jolkę. Bakist jest wszystkich 12. Jak widać, ta pierwsza jest naprawdę pokaźnych rozmiarów. Myślę, że i ty na upartego też byś się zmieścił.
Mnie chyba musieliby pociąć, ale pewnie tak.
Ale nie o to chodzi. No, miejsca nigdy za wiele.
Zgadza się, szczególnie na łodziach wędkarskich.
Dokładnie tak.
Powiedziałem o wymiarach łodzi, natomiast jak już jesteśmy przy bakistach i tak pięknie z niej wyszedłeś, <laughs> powiedziałbyś, ile ich jest.
Bakist jest 12 łącznie.
Mhm.
Oprócz nich oczywiście dookoła mamy pasy jaskółek, więc naprawdę
Wszystko można.
ogrom przestrzeni, ogrom miejsca, ogrom schowków. Może podświetlę, żeby jak jesteśmy przy bakistach, to oświetlimy.
Dobra.
Bakisty wszystkie przednie są poza żywcówką podświetlane.
Otworzysz, pokażesz, jak to wygląda? Aha, czyli tu mamy bakistę kotwiczną.
Kotwiczną, linowa jakaś tam. Tutaj też.
Mhm.
Słabiej świeci, może podejdziesz, widać?
No, przyświetlę, wiesz.
O, jest, tak.
Aha, jest i tutaj tak.
Tak. To już jest takie... O, proszę bardzo.
Tak, i tutaj widać, że jest to światełko.
Tak, tu gdzie stoisz również bakista, ta bakista jest konkretnie na przestrzał, czyli pod fotelem mamy miejsce na dwa akumulatory po 100 amperogodzin.
Czyli ona ma około 2 metra szerokości, tak?
Więc też jest obszerna, też jest duża, pojemna. Bakista na żywą rybę. Kolos.
Mhm.
110 cm długości. Jest naprawdę duża.
Super. Widzę, że tutaj coś, co...
Tak, jeszcze dodam, wszystkie bakisty są wyposażone w rygle z zamkami na kluczyk. Tu dodatkowo dwa punkty jeszcze zewnętrzne. Trudniej będzie sforsować. Nikomu nie życzę, ale zdarzyć się może, więc im więcej zabezpieczymy, tym lepiej.
Tak jest.
Tu mamy, proszę bardzo, wędki wchodzą w jednym składzie 2,60, dwie sztuki. Łącznie mieści się 4 wędki.
Widzę, że jest jakiś system taki, tak?
Są podpórki, są regulowane podpórki na kije, tak.
Przesuwny. Pokażesz?
Możemy ustawić sobie, skonfigurować, w którym miejscu wypadają nam kołowrotki, żeby zoptymalizować to ustawienie. Pod spodem, po zsunięciu możemy sięgnąć zawsze do bosaka, do wiosełka, jakiegoś pagaja.
Bardzo fajny system, super to wygląda.
No, myślę, że się sprawdzi.
A przechodząc na tył, widzę, że i tutaj mamy jakieś zamykane bakisty.
Tak jest. To są bakisty płytkie nad częścią wypornościową.
Takie akcesoryjne, nie?
Na jakieś większe pudełka, na przynęty.
Bardziej.
Wykorzystane po prostu miejsce do maksimum. Lewa, prawa strona, lewa, prawa są takie same, ze spowalniaczami, żeby to gdzieś tam nie stukało przy zamykaniu.
Takie same zapewne.
O.
Fajne na tej łodzi jest to, że można się odsunąć i jest się gdzie odsunąć.
Środkowa bakista zawiera fabryczny zbiornik z czujnikiem paliwa, dwie pompy zęzowe, mostek elektryczny po lewej stronie przeznaczony do odbioru urządzeń o większym prądzie, jeśli by takie jeszcze były instalowane. To jest zbiornik bodajże 41 litrów. Pomieści paliwa. Z tyłu mamy dwa sloty wędkarskie do trollingu, na wędki, przepraszam, czy też do przewożenia.
A do trollingu chyba każdy może sobie we własnym zakresie na tych wielkich parapetach coś zrobić, bo muszę Wam pokazać te parapety, kładąc swoją dłoń, no to jest myślę jakieś 15 cm, 16 długości, szerokości, przepraszam.
Miejsca jest bardzo dużo. Jest szeroko, można bardzo wygodnie nawet sobie na tym usiąść, nie mówiąc o tym, że jak schodzimy z pomostu, to ta stopa trafia rzeczywiście na mocne, szerokie oparcie. Także pod tym kątem jest to bardzo fajne, bezpieczne. No,
I pokryte oczywiście widzę imitacją teku, frezowane.
wszystko jest takie.
I też widzę knagi rozkładane.
4 sztuki domontować jest gdzie, nie ma problemu, gdyby komuś brakowało, zwłaszcza do obijaczy, można jeszcze po sztuce dodać.
To co?
Parapety są na tyle naprawdę duże, obszerne i tego miejsca jest sporo, chociażby w celu zamontowania echosondy, czy też w ogóle większego odbiornika typu LiveScope. Co jeszcze? No wiadomo, odbijacze, jakieś akcesoria. Jest gdzie, jest miejsca sporo na to. Mamy jeszcze tak, jeszcze tylko mówię, bo zapomnę.
Zaświecisz deskę rozdzielczą?
Mamy podłogę jeszcze podświetlaną, tak samo.
O, czekaj, fajnie. Najadę na to. Super wygląda.
Jest to też efekt przyjemny.
Mhm. Aha, i chciałem zobaczyć, jak te jaskółki, jeżeli mógłbyś zaświecić tutaj.
Jaskółeczki z prawej strony uruchamiane z panelu, z panelu obok sterującego.
Włączane potencjometrem. Możemy zwiększać, zmniejszać natężenie prądu. Naprawdę bardzo przyjemne.
Czyli rozjaśniamy i ściemniamy, rozumiem.
Tak, rozjaśniamy, ściemniamy.
Super, powiem Ci, że to robi efekt.
No jest bardzo przyjemnie. Wieczorem żeśmy też jakieś tam zdjęcia na wodzie robili. Wychodziło fajnie. Z przodu mamy jeden punkt, gniazdo USB, ładowanie i tutaj obok kierującego drugi punkt. Też możemy zapalić. Zapalamy deskę. Tak jak widać, to jest jeden punkt. Pod spodem jest gniazdo standard 12 V. Z boku schowki podręczne, odkładane takie mniejsze.
Aha, w ten sposób otwieramy. I widzę, że w każdym z tych schowków jakaś krateczka wentylacyjna, tak?
Tu tak samo jest trzeci. O, tak.
O, tam akurat nie pokażę.
Wszystko po to, żebyśmy mieli, żeby nam tam gdzieś, żeby była szansa w ogóle odparowania wilgoci, cyrkulacji. Dwa sloty na kubki, z tyłu, z przodu obok kierowcy standardowo, po prawej stronie, przy manetce. Tak.
Ile jest siedzisk, bo widzę, że są gniazda tutaj. Dwa, tak.
Trzy fotele są na wyposażeniu.
Rozumiem.
Tutaj mamy skrzynkę bezpieczników.
I miejsce na manetę.
Tak, miejsce na manetkę.
Zapewne.
Wskaźniki od lewej, woltomierz, obrotomierz, radio marynistyczne, multiodtwarzacz w zasadzie.
Widzę właśnie, że cztery kolumienki są.
Tak, USB, Bluetooth i prędkościomierz GPS, no i wskaźnik paliwa. Już zatankowane. <laughs>
Kupujący powinien być zadowolony.
Tak, parę literków jest.
Ja osobiście już pływałem na tej łodzi, a wszystkim, którzy nie mogli mieć tej przyjemności, polecam filmik. Na pewno pokażesz ten film z pływania.
Tak, będzie wszystko opublikowane. Będą zdjęcia z warsztatu, wszystkie jak łódź powstawała od początku do końca, od pierwszego momentu, kiedy pierwsze kroki były zrobione. Poprzez cały proces jest udokumentowany, jak łódka była budowana.
A ja ze swojej strony na pewno też u siebie udostępnię. Fajna łódź, no, z całego serca polecam, chociaż konkurencja.